Witam, dziś pokażę wam mój jedyny prezent, który dostałem pod choinkę. Oto jest mój nowy Srajfon, a teraz będzie unboxing. Ej, co to ma być? Dlaczego jest tu jakieś jebane puste pudełko? Dobra, idę na Twittera, może tam mi ktoś pomoże. Cześć wszystkim, otwieram pudło Srajfona 17 Fold, a ono jest puste, o co chodzi do jasnej anielki?
Małpa Cyberneton, obczaj tę grafikę, ona ci wszystko rozświetli.
What the fuck?